Siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was ponownie w GTA 4. Zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam was oczywiście do komentowania, lajkowania oraz subowania. Z góry dziękuję. Wiesz co, zaczynamy od pierwszej misji, którą będzie Światełko w tunelu.
You sure this guy's all right?
I'm telling you, the guy's good.
You checked him out?
Hey, here he is right here. Phil Nico. Nico Phil.
So you're the guy who got jumped for a couple of million.
Yeah, you gonna pop me for it?
<laughs> No, I've heard good things. Some odd friends, but you know, what are you gonna do?
You're right. I've been keeping bad company.
Oh, you mean this guy? He's okay. Well, he pays up, and he ain't gone states yet.
Very funny, ha ha.
Listen, we got a lot of missing money, and we got a problem with these fucking bikers.
And I've got a problem finding someone.
Yeah, I nearly got something on that.
So we sent some of our boys after the money. Maybe you can deal with the bikers. Calm them down. They're causing trouble on the corner of Bauxite and Exeter.
Sure.
Otherwise, you and Raymond here got a serious problem. The boss has got to get paid. Even when people forget to tell him about things they're working on.
I don't bust my balls. What's the point of talking about things unless they become real? <laughs> Yeah, I'm sure you're sure, Phil.
I'm sure.
You of all people.
Now, what the hell does that mean?
Nothing. I mean, come on. You're a guy who knows what's what, right, Phil? Take it easy.
Yeah, okay.
No dobra, lecimy zająć się motocyklistami. Ale jedną rzecz muszę sobie sprawdzić.
What a funny face.
Gry. Pozwól, że ja sobie gwizdnę taksówkę, panie kolego.
Can I use your vehicle a moment?
Lecimy na misję, panie.
Holy shit!
Ja mam tutaj swoje priorytety, więc ja tutaj przyjmuję tą taksówkę.
So can you take me?
O, jesteśmy na miejscu. A dziękuję panie bardzo, bardzo serdecznie.
God must have really hated. You took something that belonged to my employers.
Shit! That's the cocksucker that Johnny ripped off of the diamond loot. Hey, why don't we see if he can keep up with some real American bikers? Hey, let's do this!
Here we go again.
No i znowu, dokładnie Niko, niestety. No, halo? A, dobra, mogę całe szczęście skipnąć cutscenkę, więc mnie... Cutscenka się przybagowała, ale całe szczęście można było ją gonić zabić. Okej. To znaczy się ukatrup, znaczy się powstrzymaj.
Perhaps he was not such a good rider.
No w sumie Johnny to chyba tylko kasę zarąbał, a nie diamenty.
No, o ten twardy.
I hope you're enjoying yourself.
Ten jest normalnie gąbką na pociski. Osobiście myślałem, że to inna misja jest, że to jak... Aha, bo to chyba ta misja, o której pomyślałem, jest dla kogoś innego. Motocykl wjechał do mety, jedź za nim. Dobrze. On jest chyba oskryptowany. No. On jest na 100% oskryptowany. Co do tamtego pierwszego można było załatwić.
You bitten off more than you could chew, dickhead.
Od tego trzeba gonić. Niestety. Panie kolego, mógłbyś łaski swoje już pójść spać? Bo nie mam całego dnia. No dawaj no. Nie no, na 100% jest oskryptowany. Tak to już by dawno spadł z tego motora. Się motocykla. Jak zwał, tak zwał. Więc możemy próbować jeszcze do niego pruć, ale nie no, na 100% to skrypt działa tutaj, nazwijmy to cuda.
You ain't a biker, asshole.
Nie.
You never will be.
A skąd wiesz? Może nie w tym życiu, ale może w poprzednim byłem Niko Harley'owcem. Skąd ty o tym wiesz? No, mogę próbować i próbować, ale nic to nie da. Gdzie my właściwie jedziemy? On się prawdopodobnie sam wygrzmoci w którymś momencie. O, tu widzę, że jakiś wypadek był. Wejdź do pociągu. Tak, oczywiście, będę wchodził do pociągu. O, teraz dopiero można było. Ale się wyrąbał. Dobra, ogarnięte.
I got rid of those bikers for you. Johnny wasn't there, though.
The other guys is meant to be taking care of him. Don't worry about it, Nicky.
Dobra, zgarniamy taksówkę, żeby szybciej się z powrotem do Raya Bocino dostać. Ja myślałem, że te misje dla Raya to były ostatnie te w poprzednim odcinku, a tu jednak jeszcze trochę mamy do niego roboty.
Cry to your therapist.
Dwayne, Derek, Gary, Ray Bocino.
Where you want to go, Jefe? Take me to them.
Spoko.
This city better than me.
Dzięki. Minus 24 dolce. On nie jest tak źle. Wyprowadzanie kosztów.
You listen to me, Isaac. Listen, Dick. It's not my fault you got robbed. Not my fault. I had nothing to do with it. Nothing. You understand? I'm on a cell phone, you jerk.
Oh, you want me killed? Oh, yeah? Screw you! I'm done with you. You understand? I'm finished. No, you know what? I ain't even started yet, you thieving fuck! I'm in shit because of you, you piece of Hello? Hello? Ah! Go ahead! Open your mouth, asshole! Push your fucking luck!
Ray,
The fuck do you want?
you told me to come.
Well, sorry. Having a bad fucking day.
Oh, I'm sorry.
Me too. Fuck it. Fuck it. That curly-haired leech is gonna talk! Go shut that stooge up!
Shut who up?
Isaac, the diamond dealer. Blaming me for everything. Everything! Even the shit we didn't do. Now I got no money, no diamonds, and this dick's threatening to have me killed. Blaming me because he got robbed.
Okay, so?
He's holed up in the Majestic with a couple of his cronies. Go shut those fuckers up.
No problem.
Hey, can I get a coffee, please?
Kolejna misja sprzątająca. Będziemy sprzątać czyjeś brudy, że tak powiem. Dawaj taksę. Ktoś tu siedzi już wcześniej? Czy nie? Jestem pierwszym pasażerem.
2 Nickel Street.
Spoko, spoko. Dobra.
Here we are. Thanks a lot.
No i hotel. Ilogwiazdkowy? O, ładnie. Ładnie, ładnie. W sumie strój pasujący mamy. Dobra. Znajdź drogę do par handlarzy. Pozbądź się Isaaca i jego kompanów. No dobra, winda zamknięta.
Bye.
Ja tu do kolegi. Pojadę windą? Tak średnio. Ale schodami mogę. Też nie mogę? O. Out of order. Panowie, jak mam się tam na górę dostać? Tędy? Nie, nie, nie tędy. Oj, wybaczcie, przepraszam bardzo.
Excuse me? So rude.
Chyba że muszę... A, musiałem po prostu tutaj guziol wcisnąć. No dobra. No i jest winda. Oj, coś się zbagowało.
This area's off limits, buddy.
Tak? Off limit?
Security breach!
A to ja jestem poza limitem.
Make this exciting, pal.
Jestem na liście zaproszonych.
Więc ja tu jestem zaproszony, panowie. Więc ja tu mogę być. Dobra, przeładowywanie. Dzień dobry.
Out of this now, you son of a bitch.
Smacznego. Trochę kul.
This is it!
O, jeszcze jeden. No nie możemy za bardzo szarżować.
We got you surrounded, asshole!
Bo apteka, znaczy się kamizelka nam się powoli kończy. No to ten chyba przeżył. Gdzie on jest? Chyba
You're mine, ass.
A tu jesteś. Dobra. Sobie otwórzmy. Przeładujmy. Oj, trochę mi się... O, nie tak jakbym chciał.
You ready for this now?
A ciekawe w ogóle, tą misję da się w ogóle na cicho zrobić?
What?
Chyba nie. Isaac? O, on jest chyba też oskryptowany.
Fuck off!
Okej. Załatwiony. O!
God bless this city!
Wolę pestkować, bo mam wrażenie, że zbytnio nie będę... A, tam jest niewidzialna ściana. Nie podoba mi się.
Back with me! We got you now, you fucking Polak!
Ej, jaki... Nie obrażaj, panie Polaka.
Fucking kid!
Znaczy się Polaków.
Kill the others. Spare me. Let an old man live out his last years.
O, ciebie można oszczędzić.
Show mercy.
Dobra.
Is that not what your life has taught you?
W sumie to, czy on przeżyje, czy nie przeżyje, to nie ma wpływu na fabułę, a niech se żyje.
Let me leave here alive.
Nie...
Save yourself, run!
Ale tego trzeba ukatrupić. Okej.
This was all Maury's doing. He wanted those diamonds so bad.
Powiadasz? Dobranoc.
Threatening to kill people is not a good idea, Isaac.
Dobra. Eksmitujemy się stąd. Żeby Polaków obrażać. Hatfu na niego. O ty dziadu.
Screw you!
Skąd? Co? Gdzie?
Say goodnight forever.
No gdyby to było GTA 5, to bym sobie ze spadochronu zeskoczył, a tutaj tak kiepsko. O, ale tu jest przejście. A, dzień dobry.
Not me! Come on, don't do it! Don't kill me!
Oj, tamtą windą uciekniemy. Spoko. Spoko, loko, koko, ale już mi się amunicja kończy.
Please, I'm a sick man already.
Dobra, zjeżdżamy. Na, na, na. Dobra. Oj. Spadamy. Spadamy stąd. Najlepiej tędy. Hyc. Bo tu jeszcze nie ma policji. Znaczy się policmajstrów, jak zwał, tak zwał. Ups. Bo już skończyła się misja, więc
Stay down there.
dawajcie mi auto. To nie było planowane. Spadam stąd. I tutaj może być.
I shut Isaac up for you. I feel like all I've been doing is shutting people up ever since this diamond thing started.
Well, we ain't got the diamonds, and we don't know where they are. Johnny, that biker scumbag, has disappeared with the money. And every other mouse that came close to those diamonds is closed for good, except for yours, that is. You gotta be grateful for that.
Screw you, Ray. I ain't your cleanup guy no more. You get that?
All right, Nicky, all right. Don't go forgetting about respect or nothing. You're still just another straight-off-the-boat punk. This city can get real scary if you don't got friends. You remember that.
Spoko. Pytanie, czy mi gra pozwoli odpalić misję, jak mnie goni policja. O, pozwoli. Portret zabójcy. Okej. Chyba skończyliśmy chyba misję już dla Raya.
Come in, Niko.
Aye.
So, you fought in the war?
You know a lot.
Yes, you're looking for some people.
We're all looking for that special someone.
But most of us don't want to kill them when we find them.
Most murders are committed by people you know. Most wives are killed by their husbands.
Yes, and my wife had better stop sleeping with that tennis coach or... <laughs> I'm joking.
I'm sure your wife doesn't need to sleep around. Well, I'm joking. I'm sure she does.
Funny, I'm divorced. My wife can sleep with whoever she wants.
Interesting.
I'm not divorced. I was never married. No details. I need you to go find someone for me. I'll be getting a picture through shortly. This is important.
So why use me?
We always use people like you. Karen, Michelle, she was the same. Someone with something to lose, but not much to live for.
What's in it for me?
Two things. One, you don't get 100 murders pinned on you. Two, maybe I will help you. Maybe I won't. Now get access to a police computer and wait for my message. Go.
W sumie przez przypadek ogarnęliśmy jedną rzecz w misji, czyli dostęp do policyjnego komputera.
Przez przypadek dobrze wyszło. <laughs> Przez przypadek. O, czekamy na wiadomość. O, dzień dobry. O, jest ULP Paper. Twój cel. Znajdź go i wyeliminuj. Skorzystaj z komputera policji. Przeszukaj bazę danych. Według zdjęcia. Aktywne połączenie. Wybierz. Lokalizuj. Miejsce pobytu przestępcy zostało naniesione na mapę.
Calculating route.
Oj, oj. Aż mnie...
In 200 yards, turn right.
Proszę. Głos mi się załamał aż. Od jakiegoś czasu mnie męczy kaszel.
Please make a U-turn where safe.
Mam nadzieję, że nie będę musiał wycinać właśnie kaszlu z odcinka.
In 200 yards, turn right.
Po prostu mnie drapie coś w gardle i później to się kończy właśnie kaszlnięciem.
Please make a U-turn where safe.
Ale mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby.
In 50 yards, turn left.
Dobra, koniec gadania o w sumie nieistotnych rzeczach. Robimy misję.
Turn right.
Gdzie właściwie? A, jedziemy na tak zwaną pierwszą wyspę. Szkoda, że mam flaka zamiast koła. A w sumie możemy ten.
In 80 yards, right.
Widzieliście to? To było ciekawe. Mogę w sumie włączyć te koguty. Wtedy w teorii będzie szybciej, bo będą mi zjeżdżać z drogi. Albo tak jak tutaj. Będą głupoty robić. O! Jedno autko. Dzień dobry. Do widzenia, panie policjancie. Wszystko na legalu. Proszę. O, a tu co się dzieje? Jakieś znowu głupoty się dzieją na drodze.
In 100 yards, turn left.
Dobra. Oj, sorry. A chyba wiem, która to misja.
In 10 yards, turn right.
Chyba wiem. Taka na... To była chyba ta misja na tym parkingu całym. Żeby wyeliminować przeciwników, jak się nie mylę.
Turn left.
A no, chyba tak. Chyba tak.
I found this place. There are a bunch of guys hanging around.
Well, he must be in there, Niko. Dispose of them all. We're doing a favor for our comrades in the East.
You better start doing me some favors soon.
Dobra, mam snajperkę. Chyba mam. A no, mam. Proszę bardzo. Myk. Myk. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Pokaż się. Jeszcze jeden, dobrze. O, tu jeszcze jeden. O, tego niestety nie strzela. Ale tego jak się... Ej, au! Halo, dlaczego się samo włączyło te koguty? Strzelił mi w koguty i się same włączyły. Zły człowiek. Nie chcecie po dobroci? To będzie po złości. Tylko poczekajcie. Ja tam do was się dostanę. Wcześniej czy później się dostanę. Spinaj się, Niko. Pobawmy się może teraz w tym shotgunem. Bo ty do mnie mówisz? A masz po głowie.
Give a shit!
Przyszłonia? W sumie czemu nie? Może tym razem się uda? O, udało się. O, o, teraz była piękna szyszunia. O, ho, ho, to było ładne. Pokaż się. No pokaż się, no. No, dziękuję. Dajcie mi to. Gdzie oni są?
I have him.
Jeden. O, dzień dobry. Nie odzywasz się? Jesteś nieistotny dla fabuły. Żegnaj. No, tym sobie amunicję do M4 naładuję. Ile mamy minut materiału? 20. Spoko, spoko. A też w sumie dobry czas mam, więc możemy kontynuować.
Did you serve your purpose?
Yes.
Then you are that much closer to finding the man you are after. That strange feeling deep inside? That's the feeling of satisfaction after you did something good. Congratulations. Goodbye.
Panie taksówkarzu, stój! O, stój, mówię!
Hey!
Zatrzymasz się czy nie? Dziękuję.
You're getting jacked. Stay calm.
My father don't grab me like that.
Lecimy do ULP ponownie.
Hey, where you going, man?
Take me to Iron Street.
Jak zaczęliśmy wątek z nim, to w sumie będziemy kontynuować wątek.
You got it. Here we are, man. End of the line.
Spoko, dzięki. Dobra, wbiegamy w punkcik. Misja o nazwie Czarne Helikoptery. Okej, ciekawe co będziemy robić, bo nie pamiętam tej misji.
Come in. You're late, and please calm down out there.
Excuse me?
I didn't give you a free pass to act like an asshole. You're bringing a lot of heat. Hang out with bad people, doing bad things, making idiot moves.
I'm an idiot. I move.
True, but the last thing I need is you getting caught.
Why? Because I lead them to you in some plea bargain thing?
To me? Who am I? There's 100 guys in this building alone who fit my description. Middle-aged men, paunchy, glasses. You bring them here?
What's this? Empty office leased to a man who died in the last days of Vietnam?
Ooh.
Call me up. My number never existed.
Huh.
No, I'm not too worried about that. I mean, I think you'll end up on a flight deck, but that's your business.
Then what?
Because you're good. Because I need you to keep being good. And you're getting distracted.
Oh.
Funny.
<laughs>
Yeah, good. I need someone neutralized. Guy is moving a lot of money for terrorists. Whatever. It doesn't really matter. The guy's gotta go. But I need to know his movements first. How? I've got something that's going to help you. Head over to Albany Avenue in Lansing and give me a call. Go.
Can I get paid for this? Can I get a medal?
Did you get a medal in your last war?
What did you give Michelle? For me?
Michelle, Karen, we gave her her life back. We didn't play too rough. We gave her some money. She still works for us.
What about me?
We'll discuss that later.
No dobra. Udaj się do Civilization Plaza. A, to w sumie rzut beretem. Ogarniemy sobie tylko jakieś auto. A tu już widzę, że sporo aut. To czerwone mi się podoba. O, Niko, wsiadaj do auta. Dziękuję. A, to jest Fortuna. O, spoko. A czemu ja tak jadę w ogóle? Bez sensu, mogłem zawrócić. Po co słuchać nawigacji? Odbierz.
Nearly there? You're about to see a chopper taking off from Civilization Plaza. You need to get hold of it. Follow it. Wait until it touches down. Then, when the passengers are out, get in and fly to the airport in Dukes.
Okay, then.
No spoko, będzie trochę zabawy z Helką.
In 200 yards, turn right.
Śledzenie Helek zawsze się różnie kończy. Raz dobrze, raz źle, a częściej źle. Na przykład zgubisz ją, albo ta się zbaguje, bo raz mi się tak zdarzyło, że mi się właśnie Helka zbagowała.
You have arrived.
Dobra. Ale mi się wydaje, że dlatego mi się zbagowała, bo miałem wtedy akurat zmodowane GTA. W sensie miałem popodmieniane modele pojazdów, że z GTA 4 na realne. Prawdopodobnie to mogło być problemem, że Helka się bagowała.
Dobra, jednak trzeba ten... Oj, wybacz, panie policjancie. Niespecjalnie, przez przypadek. Że pamiętam, że ta helka się bagowała przez to, że jej się te śmigła psuły. Śmigła jej się po prostu same psuły, nie wiedzieć czemu. Wystartowała i od razu śmigła popsute. Ale no tak jak mówię, prawdopodobnie to był urok, że miałem podmienione teksturki z podstawowej czwórki na... Ja już nawet nie pamiętam, na co miałem podmienione. Dobra, teraz mi się trochę śpieszy. Wybaczcie, panowie policjantowie, bo ja mam tutaj ważne zadanie. Dobra, gdzie ta helka leci? Bo szczerze nie pamiętam. Pamiętam tą misję faktycznie, tak jak mówiłem, ale nie pamiętam zupełnie, gdzie ona leci. W sumie podobna misja była też w GTA San Andreas. Tam się jechało na komisariat policji, a potem... <clears throat> Oj, wybaczcie. A później właśnie trzeba było też ścigać helikopter, żeby się tam go pozbyć, tam ludzi na pokładzie. W sumie to stąd też wyruszaliśmy z komisariatu policji. Ha. Więc czyżby trochę taki recykling misji? W sumie trochę tak. Trochę tak. Że misja poszła do recyklingu ponownego. A co zabawne, z misji na misję, znaczy się z części na część od razu. Bo z takich głównych części to najpierw był San Andreas i chyba od razu później czwórka. Nie było żadnej części pomiędzy chyba. Z głównej serii oczywiście mam tu na myśli. O. Muszę się jakoś tam dostać. Więc... A, pojedziemy sobie tędy. Czemu nie? Bo on będzie... Ukradnij helikopter. To znaczy się pożycz. Ja tego helikoptera nie ukradnę, ja go pożyczę na zawsze. O, tam widzę, że ktoś się zbagował. NPC. Pozbądźmy się najpierw tego. Albo dobra, na przypale, albo wcale. Dzień dobry.
Did I
Dobra, dzięki. Dobra, sprzątnięte. Znaczy się posprzątane.
Here goes nothing!
Bierzemy helkę. Czy ja pamiętam, jak się lata ta helką w GTA 4? Oby.
This is a voice from your past, Niko. Can you guess who it is?
Florian?
That's not my name!
Bernie, what can I do for you?
I need you to come around to my place, Niko. Please, come soon.